sto odcinków to też sto koszulek. Ile jeszcze przed nami? Tego nie zdradzam. Za to zdradzę Wam, które dziesięć to moje ulubione z dotychczasowych koszulek. Pamiętajcie o subach z dzwonkami i przypomnijcie sobie, co już było w Szafie Fana. No to najwyższa pora pokazać Wam koszulkę Besiktaszu. To trzecia koszulka z sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście, sezonu, w którym za ustawianie meczów klub ze Stambułu został zdyskwalifikowany z Ligi Europy. Sama koszulka jest wyjątkowa, bo na studziesięciolecie klubu. Ma szarą barwę ze specjalnie wytłoczonym starym herbem klubu. Od wewnątrz znajdziemy łącznie trzy historyczne herby i napis Efsane Yazdığın Tarihe Beşiktaş, o legendzie, jaką napisał klub. Styl i klasa to tylko jedne z przymiotników, którymi mogę określić przepiękną moim zdaniem koszulkę Greuther Fürth z mojej kolekcji. To projekt Hummela sezon dwa tysiące trzynaście czternaście, czyli tego, w którym po spadku z Bundesligi w barażach walczyli o powrót do niej. W tej koszulce podoba mi się szczególnie cieniowany szary materiał, no i wyraziste dodatki w postaci naszywek Hummela na pagonach, kołnierzyka i wszystkiego wokół. Jest i wielka koniczynka jako logo klubu, sponsor i oddychające również stylowo szare boki. Nawet wewnątrz mamy napis tradycja i wyjątkowo ładną koniczynkę z biało-zieloną naszywką. A z tyłu napis klub sportowy i oczywiście Greuther Fürth. A to już moja koszulka reprezentacji Kenii. Przyznacie, że przed wami piękny czarny model przygotowany przez Adidasa. Znajdziemy na niej nie tylko spore logo Federacji Piłkarskiej tego kraju, ale i duży napis Kenia oraz wytłoczony fragment herbu kraju. Ciekawe są tu też trzy paski kolorami nawiązującymi do flagi oraz żółte wstawki. Natomiast z tyłu znajdziemy flagę Kenii w pełnej okazałości. A to już moja koszulka A S Romy. To ich pierwszy strój z sezonu dwa tysiące siedem osiem przygotowany przez Kappę. Poza ich logiem także na rękawkach pierwsza w oczy rzuca się rozeta symbolizująca wygrany sezon wcześniej Puchar Włoch. Mi osobiście podoba się tu jednak wyjątkowo duży i dobrze widoczny herb klubu. Poza tym to rozmiar M dość mocno przylegający do ciała zawodników, świetnie komponujący główne kolory drużyny z Rzymu. No to czas na koszulkę. To pierwszy czerwony komplet Climacool z roku dwa tysiące dwunastego. Naprawdę ładny ze względu na wzór liścia klonowego na przodzie. Jest to oczywiście logo klubu, sponsora Adidasa, słynne trzy paski oraz przyszywka amerykańskiej ligi M L S. A teraz Urugwaj. A w szafie fana znajduje się koszulka, która pochodzi prawdopodobnie z sezonu dwa tysiące dziesięć jedenaście. Naprawdę szczęśliwego, bo zwieńczonego Copa America, a rozpoczętym zaraz po świetnym mundialu w R P A. Koszulka wyróżnia się głównie ilością słońc marcowych, nawiązują one do rewolucji majowej i odzyskania w tysiąc osiemset dziesiątym niepodległości zarówno przez Urugwaj, jak i Argentynę.
Koszulek reprezentacji Polski w szafie fana jest naprawdę sporo, dlatego ciężko było wybrać bohatera odcinka. Z sentymentu zdecydowałem się na wersję retro Adidasa z kolekcji Originals. To czerwony model stylizowany na słynne, z błędnie nadrukowanym orłem, no i ze względu na P R L bez korony. Algieria tak zachwyciła mnie na Mistrzostwach Świata w Brazylii, że to jedna z niewielu koszulek w mojej kolekcji, do których mam też spodenki. Koszulka Pumy biała z zielonymi akcentami, pierwszy komplet mocno przylegający do ciała. Oczywiście z herbem federacji i kraju, do tego zielone spodenki również z herbem i logo Pumy. A teraz właściwa szafa fana, a w niej koszulka reprezentacji Islandii z Mistrzostw Świata w Rosji. Pierwszy niebieski komplet z pięknymi kropkowanymi elementami na rękawach. Nie brakuje tu loga Federacji Piłkarskiej tego kraju i włoskiej firmy sportowej Errea. Jest i przypinka potwierdzająca autentyczność, a z tyłu mała flaga Islandii. Wewnątrz znajdziemy natomiast napis Island i Fyrir Island. Przejdźmy do pięknej koszulki Wybrzeża Kości Słoniowej z szafy fana. To pierwszy pomarańczowy komplet Pumy z dwa tysiące jedenastego roku. Wyróżnia się nie ze względu na logo federacji i sponsora technicznego, a nadrukowanego słonia z bardzo długą trąbą. Poza tym to M-ka mocno przylegająca do ciała. Tak wygląda moja dotychczasowa dziesiątka. A jaka jest wasza dziesiątka ze stu odcinków Szafy Fana? Który odcinek najbardziej się wam podobał? Piszcie w komentarzach i przekonajcie kolejnych do polubienia i klikania w suba i dzwonka. Z góry dzięki za to i nie zapominajcie o regularnych sobotnich odcinkach z koszulkami. Na razie!